To mi tak szczena lata, bo się nakirałem. Żartuję, przecież ja kurwa ćwiczę. Gumę żuję.
Ale przegrałeś.
Co?
Daj, ostatnią, jak wygrasz, to ja ci odpowiem. A kogo jeszcze byś tam dał?
Owca, Rudy, dawajcie jakie. Nie, żadnego szachtę, nie, bo wiadomo. Dajcie kogoś, kogo ona tam jeszcze miała? Owca, Rudy. Nie, Jake'a nie. Kogoś takiego kurwa na tym samym poziomie musimy znaleźć, nie? Owca, Rudy. Nie, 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 dawajcie. Kurwa, no nie wiem, no nie przychodzi mi na myśl.
Dziękuję pięknie, Love and Diamond. <clears throat> Dziękuję ślicznie, Irek.
O, Irek, może być Irek. O,
Ale odpowiem ci, jak wygrasz.
Dawaj. O, ale żeś akurat kurwa powiedziała. No i niech będzie Irek, dobra. Czy masz tak? Owca, Rudy, Irek. Fuck, marry, kill. Jestem ciekawy tej hierarchii tutaj ułożenia. Mi się wydaje, jak gdybym ja miał tutaj wybrać, no to owca wiadomo kill, to jest od razu, kurwa, to jest więcej, kurwa, to jest pewne jak to, że trzeba płacić podatki i jak to, że ja na pewno nie jestem z tobą, że ty na pewno nie jesteś ze mną w ciąży. To owca na pewno kill. Rudy mi się wydaje, że kurwa Irka to bym chyba dał na Mary. Bo Irek to jest dobry chłopak, powiem ci, mógłbym tutaj wymieniać jego plusy, jaki jest troszczyny, jak na przykład dba o twój dom, nie będę tutaj mówił konkretnej rzeczy, no bo to TikTok wiadomo nie wypada, ale ty wiesz, o co mi chodzi. No, kurwa,
Potrzebujemy.
No nie wiem. Rudemu to w sumie bym, ja gdybym był laską, to bym nie kopsnął, ale no chuj, no tutaj tak wypadło, nie więc no tutaj już nie ma gdzie indziej, tutaj nie ma gdzie indziej postawić.
Dobrze odpowiedziałeś na to pytanie. Widzę, jeszcze cztery różki potrzebujemy.
Co?
To proszę odpowiedzieć na to pytanie.
Tak samo jak ja?
<clears throat> Jaka analiza poszła?
Ale to ja pewnie zakładam, że ty tak samo byś wybrała, nie?
No ja ci nie powiem, bo jak wygrasz, to ci powiem.
<laughs> Ale byki, wy mi nie musicie giftować, naprawdę.
Dobra, a masz teraz fuck, marry, kill.
No dawaj.
Masz mnie, Patrycję, no i ostatnią twoją ex.
Powiem ci tak. Ze względu Na kill no niestety musiałbym dać ostatnią moją relację. Mam pewne względy, dlaczego bym to zrobił, ale nie chcę o tym mówić na TikToku, bo to nie wypada po prostu, nie? Wiesz, o co chodzi. Ale z pewnych przyczyn no akurat tam było kill. Ciebie to na fakt, bo kurwa do ciebie to mam taką słabą, że mógłbym z tobą non stop. No, tak. Tam było. A Mary Patrycja chyba.
A mówisz, że czemu jestem o nią zazdrosna, a ty jesteś nienormalny.
Nie no, tak naprawdę, Myszko, chciałem zobaczyć, co ty powiesz. No co mam ci powiedzieć, no co? No ty dla mnie jesteś na pierwszym miejscu, ty dla mnie jesteś Mary i jesteś fuck.
<laughs> Nienormalny Grzesiek.
To jest, to słuchajcie, to jest ten moment, kiedy wpadłeś i musisz jakoś <laughs> wyjść kurwa z opresji, nie? <laughs> I kombinujesz i się pogrążysz z każdym kolejnym tekstem. Nie, no to były świry akurat, ale chciałem zobaczyć, co powiesz. Widziałem twoją minę, jak tak patrzyłaś, aż powiesz Mary, nie? Ja specjalnie powiedziałem fakt, żeby zobaczyć, co ty powiesz, no. Ja już ciebie znam. Karolinka, powiem ci tak. Co jak co. Ale my, Karolinka, to my się znamy jak łyse konie, wiesz o tym? Karolinka, ja dla ciebie i ty dla mnie to jesteśmy i do tańca, i do różańca, i do ruchańca, wiesz o tym? No, to jest prawda. Ale powiem ci, Karolinka, nie wiem, to widziałem, że tam spotykasz się z Matim teraz, więc ja chyba wam nie chcę wchodzić w relację. Fajna dziewczyna jesteś, bardzo cię lubię, dobrze mi się z tobą spędza czas, no ale nie chcę ci psuć tam, widziałem, że z tym Matim coś tam kręcicie, to chyba wam nie będę przeszkadzał.
No wiesz, no po prostu już ja nie, byłeś w relacji, ja zaczęłam się z kimś umawiać, więc wiesz.
No wiem, wiem, wiem. Ale życzę wam powodzenia, słuchaj, mam nadzieję, że będziecie fajną parą. Mam nadzieję, że Mati też ci będzie solidnie dawał na gacie, tak jak ja.
A weź, dobra, Krzysiek, uciekam od ciebie.
Buziaki.
Pa.
Pa.
Tak. Kiedyś Grzesiek powiedział, <clears throat> ja wiem, co Grzesiek powiedział. A i mam słabość do tego Grześka, kurde.
Ja wiem, co mówił Grzesiek. No jest przystanie. A ja dzisiaj zrobiłam kampo, jejku, muszę się z jakąś dziewczyną połączyć. Bo coś dzisiaj z facetami nałączyłam. No wiecie, widzowie, ja powiem wam tak, ja mam słabość do Grześka, ale uważam, że oni do siebie z Natalią wrócą. I ja bardzo bym się bała teraz z nim umawiać. Co za konturówka? A widzicie, ja kupiłam nową konturówkę, bo chciałam kupić tą moją kredkę z Inglot, ale nie mogłam jej znaleźć. I to jest konturówka z Hebe. I to jest po prostu z Hebe i to jest odcień... Czekajcie, już wam mówię. Nie wiem jaki. Nie mogę tutaj znaleźć. Chyba 08, ale nie jestem pewna. Grzesiek mówił, że mnie kocha. Jesteście z Grześkiem jak ogień i woda. A dziękuję, Irek. Co słuchajcie? Nie mówił tak. Szkoda. Nie no, widzowie, ja mam słabość do Grześka, ale już nam nie wyszło raz. I też, kurczę, no, ja naprawdę boję się, że boję się po prostu, że on wróci do tej Natalii, a mi by serce znowu pękło i znowu bym cierpiała. Czy Jake wyda waszą piosenkę? No myślę, mam nadzieję, że tak. Ech.